Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was haul zakupowy jesienny. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca filmu, ponieważ organizuję razem ze sklepem ebutik kropka p l dla Was bardzo, bardzo fajny konkurs, w którym możecie wygrać aż sto złotych do wykorzystania właśnie w tym sklepie. Także mam nadzieję, że zostaniecie do końca. Na końcu powiem o warunkach wzięcia udziału w tym konkursie. Warunki wzięcia udziału w konkursie są również w opisie, także tam też możecie sobie luknąć. I teraz przejdę już do pokazywania rzeczy, które ostatnio zamówiłam i kupiłam. Pierwsze pokażę Wam rzeczy, które ostatnio zamówiłam na stronie ebutik kropka p l. Miałam możliwość właśnie sobie wybrać kilka rzeczy. Yy, I pierwszą rzeczą jest taka bluza z napisem Feel the Nature. Bardzo mi się spodobała, ponieważ ma ten, y, taki fajny motyw, y, boho, łapacz snów. Mi się takie motywy bardzo podobają i ogólnie te wszystkie rzeczy, które zamówiłam na ebutik kropka p l są bardzo dobrej jakości. Ta bluza w sumie z tych rzeczy, które zamówiłam, mi się najbardziej spodobała i najbardziej jestem z niej zadowolona. Jest to rozmiar trzydzieści sześć, czyli S K. Tak ona wygląda. Oczywiście na kod MADA macie minus sześćdziesiąt procent, y, od ceny podstawowej w kategorii nowości, także zachęcam właśnie do wykorzystania tego kodu, bo naprawdę się opłaca. Kolejną rzeczą, którą wybrałam, jest sukienka. Jest to rozmiar S, y, i tak się ona prezentuje. Wybrałam ją z myślą właśnie zbliżających się świąt i że ubiorę ją na jakąś właśnie taką specjalną okazję. Myślę, że ona jest dosyć elegancka, y, i materiał też jest bardzo, bardzo dobry, ym, więc na pewno będę w niej chodzić. Kolejną rzeczą jest taki sweterek i naprawdę jest on mega milusi, y, i ciepły, także na jesienne wieczory i zimowe wieczory będzie idealny. Co prawda jest on na mnie trochę za duży, bo jest to rozmiar S na M i rękawy są na mnie bardzo, bardzo długie, ale i tak będę w nim chodzić, tak jak mówię, na jesienne wieczory. I ostatnią rzeczą z tego sklepu są zwykłe skarpetki. Ostatnio też zamówiłam skarpetki, ale wiecie, skarpetek nigdy za wiele, a są fajne, więc polecam. Teraz przejdę do sklepów stacjonarnych, więc pierwszą rzeczą będą buty. E, ja kupiłam te buty w Deichmannie za sto trzydzieści dziewięć złotych. Naprawdę są bardzo fajne, e, do chodzenia teraz i oczywiście na zimę też. E, ja kupiłam takie buty, ponieważ nie miałam w ogóle żadnych na takim wyższym, grubszym obcasie, a od dawna mi się bardzo podobały. Wydaje mi się, że się ładnie prezentują. Tutaj mają jeszcze taką dodatkową, ozdobną, y, zasuwkę. One są z takiego zamszu, dlatego lepiej sobie kupić jeszcze taki specjalny preparat, żeby po prostu, ym, podczas deszczu czy coś, żeby nie wyskoczyły na nich plamy.
Y, także taki preparat też mam. No i tak jak mówię, kupiłam je w Deichmannie i są bardzo, bardzo fajne. Jest to rozmiar trzydzieści sześć. Następna rzecz to bluzka, jest ona z Reserved. E, wygląda tak, z takim fajnym kołnierzykiem. E, i ma tutaj taki motyw piesków. <laughs> No ja w sumie nie chodzę w takich, e, rzeczach z pieskami i tak dalej, ale to jest taka w sumie uniwersalna bluzka do spódniczki, e, też taka bardziej elegancka, więc myślę, że na niedzielę czy ogólnie też mi się przyda. Kosztowała trzydzieści dziewięć złotych. Teraz Wam pokażę trzy rzeczy, które pochodzą ze sklepu Primark chyba. Ostatnio właśnie tata przyjechał, y, i poprosiłam go, żeby mi tam kilka rzeczy kupił, y, więc mi wybrał, tak? I o dziwo, wszystkie rzeczy są na mnie dobre rozmiarowo, także tata ma jednak, y, rękę <laughs> do takich rzeczy. I pierwszą rzeczą z Primarka jest taki sweterek. Y, raczej będę go ubierać do spodni z wysokich stanów, ponieważ tutaj jest troszkę taki krótszy. I jest on też bardzo miły, y, i myślę, że teraz na jesień będzie idealny, na zimę, ponieważ jest taki grubszy. I tak on właśnie wygląda. Y, kosztował dziesięć funtów. Kolejną rzeczą jest bluza, również z Primarka. Y, ja taką bluzę jedną już mam, tyle że w kolorze ciemnogranatowym. Y, natomiast ta jest w kolorze bordowym i myślę, że ten kolor też będzie do mnie pasował. Y, kosztowała ona siedem funtów i też jestem bardzo zadowolona z tych bluz. Także kto będzie w Primarku, to naprawdę polecam sobie kupić taką jedną przynajmniej. I tak właśnie ona wygląda. I ostatnią rzeczą są spodnie. Można powiedzieć, że są to takie spodnie piżamowe, ale na jesienne wieczory myślę, że pod kocyk czy coś będą takie idealne. E, także też jestem bardzo z nich zadowolona i kosztowały cztery funty. Takie wzorzyste, też milusie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy. Trochę ich było. Starałam się jakoś tak nie przeciągać, tylko w miarę krótko o każdej rzeczy powiedzieć. Yy, I tak jak Wam powiedziałam na początku, mam dla Was konkurs, który organizuję razem ze sklepem ebutik kropka p l. Do wygrania jest bon o wartości stu złotych do wykorzystania właśnie w tym sklepie. Warunkami tego konkursu są subskrybowanie mojego kanału i subskrybowanie kanału ebutik kropka p l. Link do tego kanału macie oczywiście w opisie. Oprócz tego musicie mnie obserwować na Instagramie lub obserwować mojego bloga, jeżeli nie posiadacie konta na Instagramie. E, Tam jest taki przycisk obserwuj po prawej stronie na blogu. E, I ostatnim warunkiem wzięcia udziału w tym konkursie to odpowiedzenie na pytanie w komentarzu, a pytanie brzmi, e, co jest Twoim jesiennym must have? Liczę na Waszą kreatywność, mam nadzieję, że weźmiecie udział w tym konkursie.
Wyniki podam dwudziestego czwartego października na moim Snapchacie oraz w opisie pod tym filmem. Nie zapomnijcie w komentarzu zostawić oczywiście swojego nicka z Instagrama oraz zostawić swój e-mail, tak żebym mogła się jakoś skontaktować ze zwycięzcą. I ostatnia rzecz, o której nie wspomniałam, konkurs wygrywa jedna osoba, także wszystkim życzę powodzenia w tym konkursie. Wyniki podam za tydzień w poniedziałek, tak jak mówię. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, dawajcie łapki w górę, komentujcie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!